Cześć. Chciałbym zaprezentować Honda S T tysiąc trzysta Pan European. Modelowo dwa tysiące trzeci, pierwsza rejestracja styczeń czwartego. Motocykl calutki w oryginale, sto procent oryginał, nic nie kombinowane, nic nie malowane, z bardzo małym przebiegiem, zaraz pokażę jakim. Naprawdę bardzo ładny stan motocykla. Zresztą widać po chłodnicy, po chłodnicy wszystko czyste, ładne, zadbane. Oponki, Micheliny Pilot czwóreczki. Tarcze hamulcowe, wszystko naprawdę bez śladów zużycia. Gdzie jest dodatkowo centralny kuferek siada. Aktualny przebieg motocykla, jak widzicie, trzydzieści jeden tysięcy sześćset pięćdziesiąt osiem kilometrów. Zresztą widać to po motocyklu naprawdę. Trzy manetki, klamki, tej luzy, nie luzy, wszystko naprawdę. Czy kanapy, nic nie poniszczone, nic nie poprzecierane. Samo podnóżki. Jak się w głąb motocykla zajrzy, naprawdę czysty, ładny egzemplarz. Z racji tego, że nie ma kilometrów, to nie jest zniszczony. Oponka tylnia, zobaczymy w bardzo ładnym stanie. Tylnia tarcza, tak samo jak poprzednia, bez śladów zużycia. Się prezentuje z prawej strony. Silniczek chodzi perfekcyjnie, obroty trzyma idealnie. Oczywiście do motocykla jest, e, pełna historia serwisowa. Jest książka serwisowa z wszystkimi wpisami, wszystko jest udokumentowane, potwierdzone, także ten przebieg to jest przebieg tego motocykla. A więc jeżeli ktoś szuka bardzo ładnej Hondy S T tysiąc trzysta, jak najbardziej zapraszam. Posiadam taki obecnie egzemplarz na sprzedanie.